Cześć, witam w kolejnym odcinku Telewidza. Dziś taneczny finał, eurowizyjna porażka i czarna lista. To oczywiście nawiązanie do programów, które były emitowane w tym tygodniu, tak więc co tam panie w telewizji? W tym tygodniu zobaczyliśmy kolejnych finalistów Mam Talent, zwycięską parę Tańca z Gwiazdami i półfinałowe występy na Eurowizji. Poza tym będą czarna lista zdrajców i kolejne przeobrażenia w znajome twarze. Na początek pierwszy z programów Mam Talent i za nami trzeci odcinek na żywo, trzeci półfinał, w którym swoje umiejętności zaprezentowali Bartek Wasilewski, Karolina Majewska, duo Timofiejewy, Maciej Penda, Nesemos Dance Team, Nina Stec, Oliwia Prędki, Tom the Spice, Tymon Glapiński oraz Widuto. Pierwsze miejsce w głosowaniu zajął Bartek Wasilewski, a następnie przyszedł czas na wyłonienie kolejnych finalistów. W trójce poza Bartkiem znaleźli się Nesemos Dance Team oraz Nina Stec. Decyzja należała do jury. Julia Wieniawa ogłosiła, że jednogłośnie do finału jako druga przechodzi Nina Stec. Natomiast Nesemos Dance Team wciąż mógł walczyć o dziką kartę, jednak ta wciąż pozostała w rękach Teddy's Army. Za nami kolejny półfinał programu Mam Talent, już coraz bliżej finału, zostały jeszcze trzy miejsca. Okaże się, czy Teddy's Army utrzyma dziką kartę i jaka jeszcze dwójka uczestników wejdzie do finału. W tym odcinku to nawet trochę było zaskoczeniem, że Bartek Wasilewski zdobył największą liczbę głosów. Tak liczyłem, że może znaleźć się w trójce, ale nie myślałem, że tych głosów będzie najwięcej. Jednak widocznie widzów poruszyła jego historia, bo on dostał złoty przycisk od Agnieszki Chylińskiej, więc tym razem przycisk nie został zmarnowany, skoro ten uczestnik będzie występował w finale. Inaczej się stało z zespołem Widuto, który nawet nie znalazł się w finałowej trójce, a złoty przycisk otrzymali od Marcina Prokopa i wszyscy pisali, że to był zmarnowany złoty przycisk. Oczywiście Marcin Prokop próbował to wytłumaczyć podczas półfinału, że ta muzyka alternatywna, że ta muzyka powinna zaistnieć wśród szerszej publiczności, no ale widocznie ten występ widzom nie przypada aż tak bardzo do gustu, skoro nie znaleźli się nawet w finałowej trójce. Jeśli chodzi o drugie miejsce, no to właśnie walczył zespół taneczny z tancerką, więc tutaj był wybór między tańcem a tańcem. Jednak jury zdecydowało, że lepiej wypadła Nina Stec, więc przed nami ostatni półfinał, no a później wielki finał, w którym to widzowie zdecydują, kto okaże się najlepszy w tej edycji programu Mam Talent.
Kolejny z programów to Dancing with the Stars, Taniec z Gwiazdami. I za nami finał czternastej edycji tego programu. Finałowy wieczór otworzyła grupa taneczna Next i pary, które wcześniej pożegnały się z programem. Towarzyszyła im orkiestra Tomasza Szymusia z gościnnym udziałem Jamie'ego Wilsona. Później przyszła pora na rywalizację taneczną. Każda z par zatańczyła po trzy tańce. Jako pierwsi Julia Mafeszyn-Kuczyńska i Michał Danilczuk zatańczyli walca angielskiego i otrzymali czterdzieści punktów. Następnie Anita Sokołowska i Jacek Jeszke zatańczyli rumbę i otrzymali czterdzieści punktów. Roxy Węgiel i Michał Kasin zatańczyli pasodoble i również otrzymali czterdzieści punktów. W drugiej rundzie Anita Sokołowska i Jacek Jeszke zatańczyli quickstepa i otrzymali trzydzieści siedem punktów. Roxy Węgiel i Michał Kasin zatańczyli jive'a i otrzymali trzydzieści dziewięć punktów. A Julia Mafeszyn-Kuczyńska i Michał Danilczuk zatańczyli czaczę i otrzymali trzydzieści pięć punktów. Trzecia runda to freestyle i wszystkie trzy pary za swoje tańce otrzymały czterdzieści punktów. W międzyczasie przed trzecią turą tańców na parkiecie pojawili się uczestnicy tej edycji Tańca z Gwiazdami, którzy zaprezentowali wspólnego walca wiedeńskiego. Tuż przed ogłoszeniem wyników nie mogło zabraknąć występu gościa specjalnego. Był to Trips i Kubańczyk, którzy przypomnieli wielki przebój Krzysztofa Krawczyka Ostatni raz zatańczysz ze mną w swojej aranżacji. Później przyszła pora na wyniki. Zwycięzcami czternastej edycji programu Dancing with the Stars Taniec z Gwiazdami zostali Anita Sokołowska i Jacek Jeszke. Drugie miejsce zajęli Roxy Węgiel i Michał Kasin, a trzecie Julia Mafeszyn-Kuczyńska i Michał Danilczuk. No i trochę wykrakałem ten wynik, tak mi się wydaje. Mówiłem w tamtym tygodniu, że albo zwycięży Roxy, albo zwycięży ta para, którą produkcja uzna za najlepszą i wydaje mi się, że tak się tym razem stało, choć głosy w internecie są podzielone, bo czytałem te komentarze zaraz po finale i na drugi dzień były pół na pół. Jedni pisali, że Anita słusznie zwyciężyła, drudzy pisali, że to ustawka Polsatu, bo wcześniej grała w serialu Przyjaciółki, że dużo lepiej tańczyła Roxy Węgiel, a Anita Sokołowska tańczyła jak sztywna kłoda i takie komentarze się pojawiały. Z drugiej strony jedni pisali, że powinna zwyciężyć Roxy Węgiel, inni znowu pisali, że nawet Maryla Rodowicz, która śpiewała do ich freestylu, nie pomogła i nie udało się zwyciężyć w tym programie, bo to chodziło właściwie o te dwie pary. Ja wiedziałem, że trzecie miejsce zajmie Julia Kuczyńska, tylko chodziło o pierwsze i o drugie miejsce. Czy pierwsza będzie Roxy, czy pierwsza będzie Anita.
No jednak nie wiem, czy takie było głosowanie widzów, czy rzeczywiście tych es em esów szło najwięcej, ale było nawet widać podczas finału, gdy jakiekolwiek pojawiały się głosy, że nie wiem, Krzysztof Ibisz pytał, kto tam zwycięży, to większość krzyczała, że Anita, bo po prostu był ściągnięty cały fanklub, nie wiem, jacyś aktorzy z teatru czy coś takiego, oni po prostu tak głośno krzyczeli, Anita, Anita zwycięży, że się wydawało, że to już wszystko jest po prostu ustawione, że od początku było wiadomo, że ona ma zwyciężyć, została ściągnięta grupa wsparcia, która najgłośniej oklaskiwała właśnie ją. No a te tańce, no właśnie, jedne były lepsze, drugie były gorsze, a punktacja zazwyczaj była zawyżona. A w opinii wielu widzów tak było, że po prostu na siłę była przepychana z odcinka na odcinek, a aż tak dobrze nie tańczyła, no i że właśnie powinna zwyciężyć najlepiej tańcząca para, czyli Roxy Węgiel i Michał Kassin, no ale już wiele edycji pokazało, że tutaj taniec w ogóle nie ma żadnego znaczenia, tylko najczęściej w tych programach, a w szczególności już w tych edycjach emitowanych na antenie Polsatu, zwycięża jakaś gwiazda, coś kiedyś prowadziła w Polsacie albo prowadzi teraz w Polsacie, chyba że taka się nie zdarzyła w danej edycji, choć to też mało prawdopodobne, albo po prostu źle tańczyła, bo były takie gwiazdy z Polsatu, które po prostu źle tańczyły, nie mogły zwyciężyć, bo to by była zbyt wielka ustawka. No ale gdy para już jako tako tańczyła, jako takie te punkty, może trochę zawyżone, ale jednak może nie wzbudzały aż takich podejrzeń, no to wtedy taka para ma szansę na zwycięstwo. No i tym razem chyba też tak się stało, bo jak dobrze pamiętam, poprzednią edycję też wygrała gwiazda związana z Polsatem, prowadząca program Farma Ilona Krawczyńska. I zgodnie z zapowiedziami jesienią ma pojawić się kolejna edycja Tańca z Gwiazdami. Okaże się, kto zatańczy, jaka obsada zostanie dobrana do tego programu, czy też będą jakieś kontrowersyjne gwiazdy, jak chociażby w tej edycji była Dagmara Kaźmierska, która podciągnął słupki oglądalności. No i kto ostatecznie zwycięży i oby znowu nie było tak, że znowu będą wszyscy tańczyć, a od początku zwycięzca będzie już z góry przewidziany, czyli kolejna gwiazda występująca w jakimś programie albo serialu Polsatu. A teraz sześćdziesiąty ósmy konkurs piosenki Eurowizji Malmö dwa tysiące dwadzieścia cztery, półfinały. Za nami oba półfinały tegorocznego konkursu piosenki Eurowizji. Pierwszy odbył się we wtorek siódmego maja. Na scenie zmierzyło się ze sobą piętnastu artystów, a głosami widzów tylko dziesiątka awansowała do finału. Na scenie poza wykonawcami rywalizującymi o finał pojawili się także przedstawiciele Niemiec, Szwecji i Wielkiej Brytanii, którzy mają już zagwarantowane miejsce w finale. Wieczór otworzył występ Eleni Foureira, reprezentantki Cypru z dwa tysiące osiemnastego roku, Erika Sade, reprezentanta Szwecji w dwa tysiące jedenastym roku oraz Chanel, reprezentantki Hiszpanii z dwa tysiące siedemnastego roku. Gościnnie tego wieczoru wystąpił także Benjamin Ingrosso, reprezentant Szwecji z dwa tysiące osiemnastego roku oraz Johnny Logan, zwycięzca Eurowizji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku oraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku jako autor piosenki, który zaśpiewał orkiestrową wersję piosenki Euphoria Loreen, czyli zeszłorocznej zwyciężczyni Eurowizji. Jeżeli chodzi o rywalizację, jako pierwsza zaprezentowała się reprezentantka Cypru, później reprezentantka Serbii, jako trzeci wystąpił reprezentant Litwy, kolejna była reprezentująca Irlandię, a później zakwalifikowana już reprezentacja Anglii, czyli Olly Alexander z piosenką Dizzy. Następnie na scenę wyszła reprezentacja Ukrainy, a kolejna była reprezentująca Polskę Luna, która wykonała swój utwór The Tower. Następnie na scenie wystąpiła reprezentacja Chorwacji i Islandii. Po niej wystąpił reprezentant Niemiec Isaak z utworem Always on the Run, również już zakwalifikowany do finału. Następnie reprezentant Finlandii, czyli zespół Windows dziewięćdziesiąt pięć Men z utworem No Rules, który przejdzie do historii Eurowizji jako jeden z najbardziej obscenicznych. Następnie na scenie pojawiła się reprezentantka Mołdawii, później reprezentacja Szwecji, czyli Marcus and Martinus z utworem Unforgettable, którzy również jako gospodarze zakwalifikowali się do finału. Następna była reprezentacja Azerbejdżanu, później reprezentanci Australii, reprezentantka Portugalii, a finał zamknęła reprezentantka Luksemburga. Na koniec półfinału przyszła pora na ogłoszenie wyników głosowania telewidzów. Pierwszego półfinału do finału zakwalifikowali się reprezentanci Serbii, Portugalii, Słowenii, Ukrainy, Litwy, Finlandii, Cypru, Chorwacji, Irlandii i Luksemburga. Do finału sześćdziesiątego ósmego konkursu piosenki Eurowizji nie przeszła reprezentująca Polskę Luna. Drugi półfinał odbył się w czwartek, dziewiątego maja. O awans walczyli przedstawiciele szesnastu państw. Wystąpili reprezentanci Malty, Albanii, Grecji, Szwajcarii, Czech, Austrii, Danii, Armenii, Łotwy, San Marino, Gruzji, Belgii, Estonii, Izraela, Norwegii i Holandii. Przed publicznością zaśpiewali też przedstawiciele Francji, Hiszpanii i Włoch, krajów mających już zagwarantowane miejsca w finale. Tak samo jak w przypadku pierwszego półfinału, na wynik miały wpływ wyłącznie głosy oddawane przez telewidzów. dziesięć państw, które otrzymały ich najwięcej, awansowało do finału. Z drugiego półfinału awansowali reprezentanci Łotwy, Austrii, Holandii, Norwegii, Izraela, Grecji, Estonii, Szwajcarii, Gruzji i Armenii. I tym samym poznaliśmy wszystkich finalistów tegorocznego sześćdziesiątego ósmego konkursu piosenki Eurowizji w Malmö. Finał odbędzie się w sobotę jedenastego maja, czyli ten dzień, kiedy zostanie opublikowany ten odcinek, ale wydaje mi się, że do tego czasu zwycięzca Eurowizji nie będzie jeszcze znany. Za nami półfinały, no i niestety porażka Polski w pierwszym półfinale. Luna z piosenką The Tower niestety nie zdobyła sympatii widzów w Europie, ogólnie na świecie, bo z całego świata można było głosować. Nie można było głosować z Polski, no bo Polacy na pewno by głosowali. Polonia może głosowała z innych krajów, no ale to pewnie nie wystarczyło. A to już przed startem Eurowizji było w sumie wiadome, że ta piosenka może nie była taka zła, ale jakaś taka taka nijaka była. Ona w ogóle się niczym nie wyróżniała. Była bardzo podobna do innych piosenek, niekoniecznie nawet tych eurowizyjnych, tylko po prostu takie, jakie lecą teraz, gdzieś tam można znaleźć, czy w internecie, czy gdzieś w radio. Czym się nie wyróżniała, bo okazuje się, że piosenka niekoniecznie musi być dobra, tylko występ ten eurowizyjny, jak jest im bardziej szokujący, tym lepiej. Przecież ta piosenka z Finlandii, ona wcale nie była dobra. Windows dziewięćdziesiąt pięć Men, tak się chyba ten zespół nazywa. Po prostu facet zaczął się rozbierać na scenie, szorty gdzieś odleciały, później zasłaniali go niby, że on jest niby nagi. W końcu się ubrał, właśnie występ obsceniczny, piosenka do niczego, a i tak przeszedł dalej. I często tak już bywało, że takie piosenki, które pod względem artystycznym, muzycznym były do niczego, ale ten występ na scenie, nie wiem, jakiś dziwny taniec, czy jakaś dziwna choreografia była na tyle właśnie dziwna, zaskakująca, czy w ogóle podobała się widzom, że tacy uczestnicy przechodzili dalej. To oczywiście jest pewne, że on nie zwycięży, no ale przeszedł do finału, awansował, więc jest jakiś sukces, że piosenka niekoniecznie musi być dobra, ale występ był na tyle zaskakujący, żeby widzowie to kupili i po prostu zagłosowali. A jeżeli chodzi o finał, no to są jakieś spekulacje. Wydaje mi się, że powinien zwyciężyć reprezentant Szwajcarii, a czy się mylę, to się oczywiście okaże w kolejnym tygodniu, bo na pewno będę podsumowywał finał Eurowizji, jak te punkty się rozłożą i kto na kogo będzie głosował, gdzie dwanaście punktów pójdzie od poszczególnych krajów, no bo też były różne zaskoczenia już w poprzednich edycjach, że typowano na kogoś innego, a ostatecznie zwyciężył całkiem ktoś inny, więc Okaże się, czy te typy na Szwajcarię, które widziałem na wielu stronach, się potwierdzą, czy może zwycięży całkiem ktoś inny, na kogo nikt wcześniej nie stawiał. Teraz powrót do polskiej telewizji i kolejny program The Traitors, Zdrajcy. Z nami jedenasty odcinek tego programu. No i finał już coraz bliżej. W grze zostało osiem osób. Zdrajcy spotkali się w nocy na naradzie i stworzyli czarną listę. Na liście znaleźli się Justyna, Manae oraz Mikołaj. Jedna z osób z tego grona opuści program, ale o tym dowiemy się w kolejnym odcinku. A w tym odcinku Malwina Wędzikowska przygotowała dla graczy kolejną misję, tym razem wyzwanie kulinarne. Za jej wykonanie można było zdobyć nawet dwadzieścia tysięcy złotych. Uczestnicy musieli się wykazać umiejętnością gotowania i smakowania potraw. Malwina zaprosiła uczestników do Akademii Kulinarnej. Olga, Dorota, Stanley, Piotr, Patryk i Mikołaj pod nadzorem kucharza Wołodymyra Testardi musieli ugotować dla wszystkich uczestników obiad. Powodzenie zadania zależało od dwóch osób, które te potrawy miały smakować z zamkniętymi oczami. Justyna i Manae odgadywały smak potraw oraz piwa. I za każdą odgadniętą potrawę zdobywały pieniądze i udało im się zgarnąć całą pulę, czyli dwadzieścia tysięcy złotych. Z powrotem na zamku Dorota i Justyna miały nerwową rozmowę. Dorota stwierdziła, że nie ufa już Justynie, a wszystko przez zegarek. Okazało się, że Dorota jako jedyna z uczestników ma przy sobie zegarek. Justyna zapytała ją niespodziewanie, która jest godzina. Dorota uznała, że Justyna zrobiła to specjalnie, żeby ją zdemaskować i przez to straciła do niej stuprocentowe zaufanie. Uczestnicy mieli szansę, żeby sprawdzić się wzajemnie przy okrągłym stole. Na celowniku znaleźli się Piotr, Patryk oraz Dorota. Podczas głosowania najwięcej głosów otrzymała Dorota i to ona odpadła z programu. I pewnie większość z osób cieszy się, że Dorota wreszcie odpadła z tego programu, bo najbardziej mieszała. Większość uczestników podejrzewała, że ona nie jest zdrajcą, że jest lojalną osobą, tylko po prostu tak mieszała, że utrudniała wytypowanie zdrajcy, zdrajców, którzy pozostają w grze jeszcze. Dlatego woleli ją wyeliminować teraz, że teraz będą mieć może bystrzejszy umysł, że będą widzieć więcej, bo ona przestanie mieszać, przestanie robić jakieś takie scenki, no bo żeby o zegarek się pokłócić z osobą, z którą była najbliżej, no to ja już nie wiem, co ona w ogóle tam odstawiała. Ale i tak daleko zaszła w tym programie, wydawało mi się, że wyleci zaraz po tym, jak niesłusznie wyeliminowała Adama, bo miała jakieś tam urojenia, bo nie, to nie były podejrzenia, tylko urojenia jakieś.
Więc wydawało mi się, że w kolejnym odcinku wyleci, jednak te podejrzenia poszły w całkiem innym kierunku. No a teraz podejrzeń faktycznie żadnych nie było. Próbowano trochę na Piotra, ale to w ogóle nie przeszło. Postanowiono wyeliminować Dorotę. Dwóch zdrajców pozostaje w grze, zostały chyba tylko dwa odcinki, jak dobrze mi się wydaje. Więc jeśli lojalni chcą zgarnąć te pieniądze, to już jest chyba sto osiemdziesiąt tysięcy ponad złotych, no to muszą jakoś wreszcie wyeliminować tych zdrajców. Na celowniku był Piotr, no ale to tak się jakoś nie przebiło. No a Olga może jest w kręgu podejrzeń, trudno powiedzieć. Okaże się pewnie w kolejnym odcinku, kto w ogóle wyleci. Wydaje mi się, że Mikołaj Pisarz powinien wylecieć, bo jednak najwięcej o nim rozmawiano, że on najbardziej typuje, naj-, najbardziej wie, jak się gra w tą grę, a najtrafniejsze spostrzeżenia, że może rzucić podejrzenie albo na Piotra, albo na Olgę, no i zostaną wyeliminowani przy okrągłym stole w kolejnym odcinku, więc dla nich jest chyba największym zagrożeniem. No ale jaka będzie decyzja, to się okaże. No i właśnie, czy przy tym okrągłym stole w kolejnym tygodniu choć jeden z tej dwójki zdrajców zostanie, zostanie trafnie wytypowany i wyeliminowany z dalszej gry. Na koniec jeszcze jeden program, Twoja twarz brzmi znajomo, najlepsi. Za nami półfinał tej edycji. Jako pierwsza wystąpiła Barbara Kurdej-Szatan jako Olivia Newton-John. Następnie Maria Tyszkiewicz jako Avril Lavigne. Następnie Aleksandra Szwed jako Toni Braxton. Później Filip Lato jako Brian Johnson z A C D C. Następnie Stefano Terrazzino jako Marta Mirska. Kacper Kuszewski jako Fergie. Na koniec Katarzyna Skrzynecka jako Lara Fabian. Podczas ostatniego głosowania jurorów w tej edycji najwięcej punktów zdobył Stefano Terrazzino. Jednak po zsumowaniu głosów od uczestników zwyciężczynią tego odcinka została Barbara Kurdej-Szatan. Czek na dziesięć tysięcy złotych przekazała fundacji Wolno Nam. Głosowanie w dziewiątym odcinku zdecydowało o roszadzie w tabeli. Nowa punktacja wyłoniła uczestników decydującej rozgrywki w finale, w którym wystąpią Filip Lato, który zdobył sto osiemdziesiąt sześć punktów, Mateusz Ziółko sto osiemdziesiąt pięć punktów, Maria Tyszkiewicz również sto osiemdziesiąt pięć punktów i Stefano Terrazzino sto pięćdziesiąt osiem punktów. W duetach zaśpiewają Katarzyna Skrzynecka sto pięćdziesiąt dwa punkty, Barbara Kurdej-Szatan sto pięćdziesiąt punktów, Aleksandra Szwed sto czterdzieści dziewięć punktów, Kacper Kuszewski sto czterdzieści dziewięć punktów. Za nami półfinał programu Twoja twarz brzmi znajomo najlepsi. No i ostatni odcinek, w którym można zdobywać punkty, zwyciężyła Barbara Kurdej-Szatan i to było do przewidzenia, bo jako jedyna nie wygrała żadnego odcinka.
Ten występ nawet nie był najgorszy, może też najlepszy nie był, jakbym głosował na kogoś innego, no ale po prostu zrobiono tak, żeby ona zwyciężyła, żeby przekazała dziesięć tysięcy złotych na cel charytatywny. No i to się spełniło, że każdy z uczestników choć raz przekazał te pieniądze, bo w innych edycjach bywało tak, że ktoś po trzy razy wygrywał jeden i ten sam, a niektórzy ani jednego czeku nie mogli przekazać na wybrany przez siebie cel charytatywny, więc tutaj każdy z uczestników choć jeden czek przekazał. A jeżeli chodzi o klasyfikację generalną i osoby, które awansowały do finału, no to jest zaskoczenie, tak mi się wydaje. Nie pamiętam już, co mówiłem w tamtym tygodniu, ale typowałem chyba Kacpra Kuszewskiego, że powinien wejść. Tak mi się wydawało, że on jest pewniakiem. Wiedziałem na pewno, że Filip Lato, wiedziałem na pewno, że Mateusz Ziółko. Pozostała dwójka była dla mnie tajemnicą. Wydawało mi się, że może awansować Katarzyna Skrzynecka, która była blisko, bo sześć punktów różnicy od Stefano Terrazzino. W sumie mówiono, że rzutem na taśmę trochę Stefano Terrazzino awansował. Sporo punktów zdobył od jurorów, dwadzieścia jeden, tak mi się wydaje, i to wystarczyło, żeby awansować do wielkiego finału. To jest może takie moje zaskoczenie. Stefano nie był moim typem od początku, że mógłby awansować do finału. Wydawało mi się, że właśnie powinna awansować albo Katarzyna Skrzynecka, albo Kacper Kuszewski. O Marii Tyszkiewicz też myślałem, bo też było sporo tych punktów na, na przestrzeni tych odcinków, że wydawało mi się, musiałaby, nie wiem, cztery czy pięć punktów zdobyć, żeby nie awansować, a było chyba piętnaście czy szesnaście punktów i też wystarczyło, bo po prostu miała zapas z poprzednich odcinków. No a niektórym niewiele zabrakło, no bo między miejscem awansującym, czyli Stefano Terrazzino, to było sto pięćdziesiąt osiem punktów, a ostatnie miejsce sto czterdzieści dziewięć, więc ta tabela naprawdę była płaska, więc niewielkie różnice, może po prostu zabrakło kilku czwórek od uczestników, czy może jakiejś jednej dziesiątki od jurorów, no i ktoś inny mógłby awansować do wielkiego finału. Przed nami wielki finał i to tym razem widzowie zdecydują w głosowaniu es em esowym, kto okaże się najlepszym z najlepszych. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.